Czy liczba wyprodukowanych krzeseł w roku dwa tysiące szesnastym była o sto procent większa od liczby wyprodukowanych krzeseł w roku dwa tysiące piętnastym? I to jest pytanie, na które na samym początku zastanowimy się tutaj, jeśli chodzi o tą treść tego polecenia. Mianowicie dwa tysiące piętnasty rok, odczytujemy tutaj z wykresu, że dokładnie wyprodukowano tych krzeseł dwieście pięćdziesiąt. Jeśli wartość miałaby być w dwa tysiące szesnastym roku o sto procent wyższa, to ta wartość w takiej sytuacji w dwa tysiące szesnastym, co oznacza wartość o sto procent większa, to po prostu jeszcze raz tyle samo więcej. Czyli w takiej sytuacji dwieście pięćdziesiąt musiało być jeszcze razy dodać dwieście pięćdziesiąt, czyli łącznie w tej sytuacji musiałoby być pięćset krzeseł. Zobaczmy, czy na wykresie rzeczywiście tak jest. No niestety na wykresie w takiej sytuacji mamy podane, że to jest trzysta pięćdziesiąt krzeseł, czyli to nie jest wartość o sto procent większa. Ta wartość w takiej sytuacji oczywiście będzie odpowiedzią, która by była nieprawdziwą. I teraz tak, drugi słupek na wykresie jest dwa razy wyższy od pierwszego. Czy to jest odpowiedź uzasadniająca tutaj do tego pytania? Oczywiście nie. To nie jest tutaj sytuacja, która nam podkreśla akurat tą sytuację. Odpowiedź B. Liczba krzeseł wyprodukowanych w dwa tysiące szesnastym roku jest o czterdzieści procent większa niż liczba krzeseł wyprodukowanych w dwa tysiące piętnastym roku. No i sprawdźmy to tutaj za pomocą tak naprawdę przeliczeń. Mianowicie dwieście pięćdziesiąt tutaj naszą wartości krzeseł to będzie wartość wynosząca nam wtedy sto procent. Natomiast wartość tych w dwa tysiące szesnastym roku, czyli trzysta pięćdziesiąt krzeseł, to będzie wartość x procent. W ten sposób przeliczając sobie za pomocą proporcji, przeliczymy, że trzysta pięćdziesiąt razy wartość sto, podzielimy wtedy przez wartość dwieście pięćdziesiąt, skracamy te ułamki. Możemy też skrócić sobie ewentualnie jeszcze bardziej, albo po prostu już to zostawić, że to będzie wartość trzy i pół tysiąca podzielić przez wartość dwadzieścia pięć. Jak sobie to odpowiednio tutaj podzielimy, to otrzymamy, że ten wynik wynosi nam w takiej sytuacji wartość sto czterdzieści procent. Czyli czy ta wartość rzeczywiście jest wartością o czterdzieści procent większą od wartości w dwa tysiące piętnastym roku? Tak, to prawda, bo wystarczy teraz od stu czterdziestu odjąć wartość sto procent, czyli to jest wartość wynosząca nam czterdzieści procent, czyli to jest odpowiedź, która właśnie będzie uzasadnieniem do tego przypadku, że to nie jest sto procent, a jest to po prostu o czterdzieści procent wartość większa.